Witam was w moim pierwszym odcinku Let's Play Minecraft. Wygenerowałem sobie nowy świat i już z oddali widzę tam dosyć ciekawą górę, tak więc udamy się do niej w celu zdobycia materiałów. I tak już na początku powiem może, w jakim kierunku będzie się kierowała seria. Ponieważ nie mam zamiaru robić typowej serii wyłącznie z, jakby to określić, wyłącznie chodzenia na przykład po jaskiniach, bardziej będę starał się skupiać na budowaniu jakichś konstrukcji i pokazywaniu ich wam. No i to może właściwie tyle, jeżeli chodzi o serię. Co również jeszcze będę mógł, właśnie, jeszcze mogę powiedzieć o kilku rzeczach, bo może ktoś z was to zauważyć, że używam tekstur packa użytkownika, który jest dosyć popularny na amerykańskim YouTubie, o nazwie AntVenom. I jest on właściwie, nie daje on nic takiego szczególnego, tam niebieski pasek doświadczenia, takie pierdółki, ale najważniejsze dla mnie jest to, że trawa jest tak bardziej zielonawa, że tak powiem, jest taka bardziej kolorowa, nie wiem jak to określić, ale jest taka bardziej żywa, bardziej tak przypomina mi te starsze czasy bety Minecrafta. I używam również jeszcze moda, który nazywa się Minecraft Resolutions i on jedyne co właściwie zmienia to to, że podczas nagrywania moje okienko minecraftowe będzie w dokładnych wymiarach 1240 na 720, czyli taka jedna z tych pierwszych, jedna z dwóch rozdzielczości HD na YouTube. No i to chyba tyle z tych rzeczy. Czy ja tam widzę spawner? O! Upsis, przy okazji sobie zmienię na normal. Chociaż to w sumie nie jest tak ważne, bo ja sobie tak tutaj nie poradzę, ale spawner znalazłem. Kurczę. Miałem tyle problemów ze znalezieniem ostatnio dobrego seeda, bo ponieważ zawsze mi się generowało jakieś płaskie tereny, jak myślałem sobie, wpiszę jakąś durną pierdółkę, wpisałem po angielsku góry, woda, coś tam, góry, woda, drzewa, coś takiego, las i wyszedł mi ten oto teren i jestem z niego całkiem zadowolony, bo wcześniej były po prostu same płaskie tereny. Nie było na przykład, było dużo drzew, ale nie było nic z wodą. Tutaj mamy już tą piękną górę, widzę, jest spawner, mamy jeszcze widzę, że jest tutaj piasek przede wszystkim, więc będzie dużo szkła. No i tak więc, no. Tak więc udam się teraz za wydobyciem węgla. Jezu, coś mi strasznie Minecraft laguje.
Szkoda, bo za sprawą tego Minecraft Resolutions mod musiałem odinstalować swój mod Optifine, który trochę poprawia mi wydajność, jeżeli chodzi o nagrywanie. Teraz, wierząc Farapsowi, nagrywam przy 15 klatkach. Chociaż nie wiem dlaczego. Miałem ustawione na dowolną ilość. No. Chociaż i tak podczas renderowania filmik staram się ustawiać na 29 i 7, 970. Chociaż nie wiem właściwie po co tak się o tym mówię, ale często potem ludzie się pytają. <clears throat> No. Troszkę tak się rozgadałem. No i teraz pójdziemy sobie, spróbuję, zobaczymy, co jest na górze. Jestem ciekawy, mam nadzieję, że ten spawner będzie na przykład szkieletów, bo byłoby to wielką okazją na wybudowanie mob trapa. Bardzo chciałem wam pokazać taką budowlę i mam nadzieję, że mi się to uda. Dobra. Tutaj jeszcze ten węgiel zdobędziemy, bo on się potem przyda w późniejszych momentach. Jak będzie noc, na pewno się przyda. Nawet jak nie teraz, to na później. Węgiel jest ogólno potrzebną rzeczą. Coś tak dziwnie gadam, ale... Ach. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli tego za złe. No dobra, myślę, że na razie nam wystarczy. Ja i tak pewnie będę miał okazję tutaj wrócić. Myślałem, że tam coś wystaje, jakiś ogon z owcy, nie wiedziałem. A to była jej głowa. Dobra, tutaj nic nie ma. O, że na razie nie mam zbytnio pożywienia, a już widzę, że jeden... Ups. Klawiaturę miałem opartą na mikrofonie. Że, co ja chciałem powiedzieć, że już mi jeden pasek żywności spadł. Pasek, to ten mięsko takie, nie wiem, nazwać, no, wskaźnik może. Dlatego weźmiemy sobie jednego kurczaczka. O, przyda się, przyda. I spróbujemy wejść na górę. Myślę, że od tej strony będzie to całkiem dobre. O, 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 o. Widzę, że mamy tutaj jeszcze kolejny biom. Mamy połączenie na razie trzech. Mamy pustynny, mamy teraz bagienny, teraz jeszcze jest ten normalny, standardowy. Tak więc będziemy mieli tak ciekawie. Też w sumie ja zimowych nie lubię, więc nie jest mi on potrzebny. No i dobra. O, <laughs> ale ładnie sobie drzewko wyrosło. Tego typu drzewo zazwyczaj rośnie, ups, na dole. Jezu, jak mi te klatki spadają. O, tutaj też ładnie widzę się dzieje. Obejdziemy sobie tą górę dookoła. <clears throat> I ten, jak już wcześniej mówiłem, filmy będą skupione przede wszystkim na budowaniu, ale ten pierwszy odcinek poświęcę bardziej na wprowadzeniu, żeby nie było tak, że skąd masz surowca czy coś, skąd masz ładny seed, takie pierdołki. Po prostu chcę wam pokazać taki początek, a w kolejnym odcinku zajmiemy się już czymś o wiele ciekawszym. No okej. Zauważyłem, że mamy tutaj coś w rodzaju takiej pseudo latającej wyspy.
Ta wyspa się... Znaczy wyspa, ta góra jakby się unosi. I cholera, znowu mi spadła klawiatura. Opieram ją o mikrofon, mam taką podstawkę do mikrofonu, żeby mikrofon był po prostu statyczny i nie uciekał mi gdzieś podczas nagrywania. No, coś klatkuje. Dobra, zetnę sobie jeszcze jedno drzewko i pójdziemy w tamtym kierunku, z którego przyszliśmy. I spróbujemy się wkopać w jakąś dziurę. No bo wiadomo, zapewne każdy z was już zna takie podstawowe warunki survivalowe, bo już jest dużo serii, szczególnie na polskim YouTubie. O, musiałem się napić. Właśnie ostatnio tak powiem, że wiele osób, jeżeli jest skręcony Minecraft, to uważa, że po co nagrywać Minecrafta, że jest już to tak stare. No, dlaczego nie kręcić czegoś, co jest przede wszystkim dobre? Nie mówię o tym, że chcę być na przykład, bo są jakieś sławne osobistości z Minecraftem, tak, i trzeba być fajnym, zdobywać widzów, takie pierdoły. Ta gra ma wielki potencjał i po prostu warto ją pokazać. Nie, każdy ma swój własny sposób grania, pokazania jej. I trochę bezsensowne jest trzymać się tylko jakby jednej wersji grania, nieprawda? Każdy sobie tam może na jakiś sposób, jeden woli na przykład budować w stylu średniowiecznym, powiedzmy, i będzie robił coś o średniowieczu, a drugi będzie robił coś w stylu na przykład JJ Jokera. No, ja akurat będę się kierował w takim swoim uniwersalnym, trochę tego, trochę tego. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli będzie się wam tak podobało, to będę kręcił dalej, a jak nie, to może skupimy się na czymś bardziej, no właściwie w tym kierunku, w jakim będzie wam się to podobało. Jest to już moja 8. minuta nagrania, więc około 15 minut to jest maksymalny limit na YouTubie, jeżeli chodzi o pierwsze swoje filmy. Tak więc myślę, że w 14 minut i powiedzmy 40 sekund, żeby tam potem nie było problemów i ups, tak szybko mi spadł pasek żywności. No ty, a to nawet od surowego mięsa można się zatruć? No to fajnie wiedzieć, no. Cholera. Co ja teraz będę jadł? Niedobrze. No teraz mamy część survivalową filmu. O, żebym sobie... Kurczę. Bo nie wiem, jak ja dotrwam, na jednym jabłku mam <laughs> przez całą grę jechać. A z tą żywnością teraz są straszne problemy. Kurczę, no może by te kurczaczki jeszcze tutaj... O, jesteś, dziękuję ci, kochany. Jeszcze jakby jajko można było upiec sobie czy coś. Tylko nie uciekaj, proszę cię. Wiem, że cię zabiję, ale...
Nie pożałujesz. Dobra. Zajrzę, może coś jeszcze tutaj wyżej będzie. A jeśli nie, to no skampię się i upierę tego karczuka, Jezu, kurczaka. O, tak, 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 tak. Wait, wait. Nie uciekaj, nie uciekaj. Nie, nie. Skurczybyk. Dobra, mamy dwa kurczaki. Noc zapada, ja się wkopuję. O matko, nie dotrwam, nie dotrwam, coś czuję, że chyba będzie szybkie zakończenie tego. Dobra, wkopię się może tutaj. O, nie ma przynajmniej węgiel. Nie mam derta żadnego. Coś słabo tutaj zrobiłem tych rzeczy, bardziej skupiłem się na chodzeniu, a powinienem się skupić na zdobywaniu przedmiotów i to trochę zepsuło to, co miało być. Dobra, zostały mi patyki, zostały. Szybko pochodnie postawić i robię piecyk. Powiedzmy tu. Powiedzcie, że to starczy. Chyba 9 powinno. Dobrze, dobrze, starczy. No Jezu, wkopać to szybko. Dobra, proszę cię, ugotuj to wszystko. Niech ja przeżyję. Wpieprzę sobie to jabłko. Dobra, to jest 10. minuta. Szkoda, miałem być do około godziny, znaczy do godziny, do minuty 14. A mi się już jakby kończy czas, bo skończył się już dzień. A zaraz mi się skończy czas jeszcze filmu. Ups, to nie miało tak wyjść. No ale dobra, myślę, że w sumie lepiej zostawić już na razie w spokoju film i zrobić coś lepszego, ciekawszego dla was w następnym odcinku, w którym, jak myślę, spróbujemy zrobić coś z mieszkaniem. Znaczy nie mówię, że chcę tutaj mieszkać oczywiście. Chodziło mi o to, żeby znaleźć sobie jakieś dobre miejsce na domek. Ja spróbuję pomiędzy odcinkami zdobyć trochę materiałów. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Jest już 11 minuta 50 sekund, kominek się pali. No, tak więc dzięki za oglądanie tego pierwszego, co prawda trochę takiego ciapowatego odcinka. Ale mam nadzieję, że wam się spodobał i że będziecie dalej go oglądać na moją serię No, jeżeli macie jakieś pomysły na to, co mogę zrobić w tych odcinkach, to piszcie w komentarzach, ja z chęcią wysłucham i spróbuję coś zrobić w tym kierunku. Oraz do wszystkich tych linków do modyfikacji oraz tekstur paka będziecie mieli to w opisie filmu. Tak więc jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia.